Jak przestać się bać konkurencji? Ten temat bywa drażliwy i od ponad ośmiu lat pracuję nad tym tematem z moimi studentami moich programów, w których uczę ich, że uwaga, konkurencji nie ma. Konkurencji nie ma. Ale pomyślisz sobie teraz, no dobra, <laughs> jak nie ma konkurencji na każdym rogu, jest ktoś, kto robi dokładnie to, co ja i, i w ogóle jest tego pełno i przecież nie ma sensu, żebym ja próbowała albo się bardziej starała, bo przecież na przykład no konkurencja mnie wybije, albo konkurencja ma niskie ceny, więc ja muszę mieć jeszcze niższe ceny, bo, bo jest tego tak dużo, że na pewno nikt mnie osobiście nie wybierze. <laughs> I albo wkurzacie się, patrzycie na innych, obserwujecie innych, którzy robią dokładnie to, co wy, bądź podobnie i macie w głowie, Jezu, to jest straszne, ten ktoś robi to gorzej, a ja nie jestem w stanie mieć klienta, a ten ktoś ma tych klientów. Nie wiem, czy czułaś kiedyś coś takiego. Ja to miałam. Ja kiedy zaczynałam swój biznes lata temu, w fotografii jeszcze, to pamiętam, że był taki moment, kiedy na tyle się już rozwinęłam, że no, jakość tego, co robiłam, była dla mnie zadowalająca. I sumarycznie ludzie to bardzo lubili, podobało im się to, ale tych ludzi było bardzo mało. Więc ja się frustrowałam, bo to był jedyny mój jakikolwiek w ogóle przychód, w sensie dochód. Nie miałam kompletnie nic innego, na czym bym zarabiała wtedy. Więc robiłam tę fotografię dla ludzi, którzy jakoś mi się napatoczyli, bo nawet nie wiedziałam, jak ludzi przyciągać do siebie wtedy. Tak? Na przykład <laughs> niedawno prowadziłam warsztat o tym, w jaki sposób przyciągać klientów premium do swojego biznesu. Zresztą w ogóle przyciągania klientów, wysokich stawek i tego wszystkiego uczę już kupę lat studentów, z którymi, z którymi pracuję. I uwaga, byłam sfrustrowana i byłam taka zła, aż potrafiłam przeklinać na to i mówić, że to jest niemożliwe i w ogóle jestem tragiczną bizneswoman, skoro nie umiem sobie poradzić z tymi ludźmi. No ale problem był w tym, że myślałam, że to chodzi o nich. I, i problem, problem polegał na tym głównie, że ja wcześniej nie zwracałam uwagi na to, że to ja coś może źle robię, że to, że to może być gdzieś moja wina, a nie ich. Jakby, bo byłam ofiarą, wiecie. Yy, ofiara to jest osoba, która nie bierze stu procent odpowiedzialności za wyniki, które osiąga. I ja nie mówię tutaj o tym, żeby, nie wiem, źle do siebie mówić, że ty jesteś ofiarą. To, to w ogóle nie o to chodzi. To jest stan świadomości, taki najniższy, kiedy Mówisz sobie, że na przykład nie zarabiam tyle pieniędzy, ile bym chciała, dlatego że y, rynek jest zły, albo klienci się skończyli, albo to przez konkurencję ja nie mam pieniędzy. To jesteś w takim najniższym stanie świadomości, w którym właśnie oskarżasz innych za swoje niepowodzenia. I musisz z niego szybko wyjść. Ale o tym stanie świadomości w innym odcinku. Dziś powiem Ci, dlaczego konkurencji nie ma i dlaczego ta teza jest bardzo trafna. Przede wszystkim, kiedy przestajesz wierzyć w to, że konkurencja przeszkadza Ci w tym, żebyś Ty osiągnął, osiągnęła, przede wszystkim osiągnęła sukces, to dzieją się cuda, bo możesz zacząć się skupiać na tym, co Ty sama możesz zrobić, żeby na przykład ludzie bardziej wiedzieli, lepiej Ciebie widzieli, że Ty w ogóle robisz to, co robisz. Czyli jeżeli masz swój biznes, który gdzieś tam sobie działa, ale cały czas jest na takim, że albo zaraz utonę, albo się do góry podniosę, nabiorę powietrza, <gasps> tak? <laughs> I trochę pójdę w dół. To zamiast być w tym takim góra-dół i się topię, możesz być w, w takiej sytuacji, że to zarabianie zacznie być dla ciebie naprawdę przyjemne, że masz cały czas klientów, że czujesz się bezpieczna, bo wiesz, że kolejny miesiąc też będą ludzie. Niezależnie od tego, czy jest na coś sezon, czy nie, to ty masz nad tym kontrolę. Wiesz, co zrobić, żeby w razie co zmienić swój kierunek jakoś na chwilę tak, żeby zawsze ci klienci byli, żebyś ty miała zawsze pieniądze, żebyś miała zawsze jakieś zabezpieczenie dla siebie, które pozwoli ci na to, żebyś nie wpadała w panikę, okej? Więc zamiast się skupiać na konkurencji i opierać na konkurencji, sama zacznij robić więcej. Zaangażuj się bardziej. Pokaż, że jesteś konsekwentna w pokazywaniu się w internecie. Pokaż, że jesteś widoczna. W ogóle pokaż się ludziom. Daj się poznać. Niech ludzie zobaczą, w czym im możesz pomóc. Bądź wszędzie. Zacznij być obecna dla ludzi, bo to oni są twoimi przyszłymi klientami. Musisz pokonać tu oczywiście kilka własnych blokad, bo kiedy myślimy o tym, że okej, skoro mam konkurencję, to jest mi ciężej, to przestajemy cokolwiek robić. Jak przestajemy myśleć o tym w ten sposób i zamiast tego myślimy, okej, mam konkurencję, więc muszę zrobić coś, czego oni nie robią, to wtedy nagle masz olbrzymią przewagę, bo uwaga, ludzie są bardzo leniwi. A skoro ludzie są leniwi, to twoja konkurencja również jest leniwa. A skoro twoja konkurencja jest leniwa, to nie zrobi czegoś więcej, żeby zdobyć klienta. Po prostu ona tego nie będzie robić. Ona będzie cały czas polegać na własnych przekonaniach, własnych negatywnych blokadach, które ma. Pamiętaj, każda, każda osoba, która robi to samo co ty, ma swoje negatywne przekonania na temat pieniędzy i ona, uwierz mi, ona może mieć gorzej od ciebie. Ty możesz nawet o tym nie wiedzieć, ale ona nie zarabia.
Możesz nawet o tym nie wiedzieć, ale ona może w ogóle nie mieć klientów w danym momencie. Bo ludzie sprawiają pozory. I może tak być, że właśnie twój konkurent, który myślisz, że ma kupę klientów, wcale ich nie ma. I uwaga, kiedy po prostu odsuniesz go na bok ze swojej świadomości, że on ci jest niepotrzebny w życiu i nie zwracasz na to uwagi, możesz się skupić na tym, co ty możesz zrobić lepiej, bardziej. Ok? Konkurencji nie ma. I teraz drugi punkt. Konkurencji nie ma dlaczego? Dlatego, że ludzie przyjdą do ciebie, bo to ty jesteś tą wyjątkową osobą. Nie ma drugiej takiej jak ty. A im bardziej będziesz pokazywała siebie autentyczną, taką jaka jesteś, tym bardziej ludzie zechcą przyjść do ciebie, bo będziesz jakby odpychać swoim bytem osoby, które w życiu i tak by u ciebie nie skorzystały z usługi, a które byłyby strasznymi klientami u ciebie. Bo po prostu macie inne wartości, macie inne przekonania, macie w ogóle inne podejście do życia. Ja wielokrotnie popełniałam ten błąd kiedyś, że brałam byle jakiego klienta, byle był, byle były pieniądze. I to było najtragiczniejsze, co ja robiłam sobie. Bo frustrowałam się tym, że to były osoby, z którymi ja kompletnie nie miałam wspólnego języka. A uwierz mi, prowadzenie działalności z ludźmi, których nie znosisz, jest tragiczne. To jest straszne. Nie chcesz tego. I jeżeli tego doświadczasz, to doskonale sobie zdajesz z tego sprawę. Tu jest właśnie twój błąd. Ty masz wybrać, z kim ty chcesz pracować, więc pokazując siebie taką, jaka jesteś, przyciągniesz sobie ludzi, którzy będą dokładnie na tych samych falach nadawać, którzy będą, nie wiem, radośni, uśmiechnięci, nienarzekający, będą chcieli coś więcej, więc po prostu bądź sobą i przestań się bać konkurencji. Ona ci nic nie zmienia. Jedynie myślenie o niej powoduje, że sama nie robisz tego, co teraz miałabyś zrobić, żeby swój biznes wynieść na wyższy poziom. Prawdopodobnie masz więcej takich blokad. I to jest normalne. Każdy z nas ma. Ja do tej pory, mimo że w ostatnim roku zarobiłam ponad milion złotych w swoim biznesie edukacyjnym, to dalej mam swoje blokady i dalej przez nie przechodzę. Cały czas, cały czas je zmieniam, cały czas je naprawiam. Cały czas wchodzę na kolejny poziom. I to wymaga stałej pracy. To się, uwaga, nigdy nie kończy. Ale dobrą wiadomością jest to, że możesz mieć nad tym w pełni kontrolę. Możesz zdawać sobie sprawę z tego, co się u ciebie w głowie dzieje. I dlaczego przez te rzeczy podejmujesz na przykład złe decyzje. Bo wychodzisz z poziomu strachu zamiast z poziomu, zamiast z poziomu, z poziomu inspiracji.
Także jeżeli chcesz poznać i wiedzieć, czy masz którąś z wielu blokad, a możesz mieć takich pięć podstawowych, które przeczytasz sobie w moim poradniku bądź obejrzysz w moim wideo, to wejdź sobie koniecznie na link poniżej. Pięć blokad kobiecych, pięć pienięż-, pieniężnych blokad kobiecych <laughs> i obejrzyj wideo, które tam zamieściłam. Koniecznie je zobacz, bo będziesz w stanie zidentyfikować, która z tych blokad, bądź które z tych blokad, bo może być ich więcej naraz, możesz mieć wszystkie pięć równie dobrze, właśnie w tej chwili Cię powstrzymują przed tym, żebyś naprawdę osiągnęła swój sukces, własny sukces. Niezależnie, czy to jest podwojenie, potrojenie swojego dochodu, czy to jest po prostu osiągnięcie kolejnego levelu w swoim biznesie i robienie go łatwiej, prościej, posiadanie więcej czasu. Okay? Także pobierz swój poradnik, a ja życzę Ci naprawdę wspaniałego, cudownego dnia, bo wiem, że każda z nas jest stworzona do czegoś większego. Dlatego tu jesteś, dlatego tutaj oglądasz mnie, bo wiesz, że możesz coś więcej zrobić w swoim życiu. Ty tutaj nie jesteś dlatego, że jesteś y, zaślepiona na rozwiązania. Jesteś tu dlatego, że masz otwartą głowę. I za to Cię bardzo szanuję. I kocham Cię za to, że jesteś otwarta na to, że możesz zmienić w swoim życiu wszystko, dokładnie tak, jak tego tylko chcesz. Wystarczy, że trochę nad sobą popracujesz. I ja Ci w tym pomogę. Także zapraszam Cię serdecznie, pobierz swój poradnik i jeżeli masz ochotę, to również serdecznie zapraszam Cię, dołącz do mojej grupy, do której będziesz mogła dołączyć po pobraniu poradnika. Tam będzie mnie zdecydowanie więcej i bliżej właśnie dla Ciebie i tam pomogę Ci osiągnąć to, co Ty dla siebie nazywasz sukcesem pieniężnym. Dzięki piękne i do zobaczenia po drugiej stronie. Justyna Łucja-Bień, buziaczki.